Kolejny raz wylądowaliśmy w więzieniu, ale dzisiaj nie najgorsze jest to, że jesteśmy tu zamknięci, tylko to, że nie ma jedzenia. Jestem strasznie głodny.
Ech. Jack, zdajesz sobie sprawę, że trafiliśmy tu pięć minut temu i przed chwilą jedliśmy obiad?
No nie, minęło już pięć minut! W jaki sposób ja mam się... Mój metabolizm już... O nie, kibel, kibel, o, już pięć minut minęło, o!
O nie, zdecydowanie musimy się stąd wydostać! Halo? Tutaj wszędzie są ściany, tu nie ma żadnego wyjścia! Co to jest za więzienie?
Nie problemem jest to, że nie ma wyjścia, nie ściągnąłem spodni siadając na kiblu i nie mogę nic już zrobić. Dosłownie.
Najgorsze więzienie świata!
A few moments later.
Ernest, powiem ci szczerze, że ja chyba po jedzeniu muszę się trochę popodciągać, brzuszki zrobić. Raz, dwa, trzy.
Co on odwala?
O Jezu, brzuch robię, o koniec. Pompki jeszcze.
Łukasz, twoja forma w tym momencie nie ma żadnego znaczenia.
Uuu. A, a, a.
Wiesz, co się liczy?
No.
To, że to jest pierwsze więzienie, w którym nie ma żadnego wyjścia, nie ma, stary, żadnych okien nawet, ani nawet żadnych krat, więc wiecie co? To wygląda jak każde więzienie i tutaj jest jakaś kanalizacja, więc może, stary, nie. Ale czy to by było tak łatwe? Że tutaj by było wyjście?
Nie, może, nie. Nie, stary, to jest niemożliwe, że ktoś to przygotował i to zostało w środku tej celi.
To jest za... to by był za łatwy challenge, ale czekaj, zobaczmy, stary, to jest... To jest pianka, wywalmy to. Ej, stary, tutaj jest wyjście, wyjdźmy tu.
Tu jest straszny klaun!
Aaaa! Aaaa! Więzienie klaunów!
Zamknij to! Zamknij, zamknij to!
Ej, ale czekaj, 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 widziałeś to? On, zobacz! On dał nam łyżkę, on się tu dokopał, stary.
O!
A może to jest dobry klaun, stary?
Tak, dobry klaun. Na pewno istnieje takie coś jak dobry...
O!
Mhm. Dobry klaun, no. Na pewno istnieje coś takiego jak dobry klaun.
Ej, on się tutaj dokopał łyżką, może to on też ucieka z więzienia i aż do naszego przyszedł.
Może on właśnie ma tam cel obok i to on przypadkowo zrobił tą dziurę do nas, bo można tu się wydostać.
A może, stary, on chce nam pomóc, bo to straszny klaun, który nas zna, jego życie nie ma sensu, jak nie może nas przestraszyć!
I jego życie nie ma sensu, jak widzę nóż tam! Na górze!
Co?
Weź to zobacz.
Mamy łyżkę i nóż!
Widelec i można jeść!
Nie, chodzi o to, że zawsze rozwalało się, stary, w więzieniach a, łyżką, stary, ściany.
A.
Musimy się stąd wydostać, używając tylko łyżki i noża i cokolwiek znajdziemy. Aaaa! Stary, coś się dzieje, zobacz. Ja się wkopuję. A, ja się tutaj wkopuję.
No, no, no wkopujesz.
O, o.
O kurde. Dobra, to ja zacznę na górze, jednak żartowałem, to jest sprytne.
Stary, to nawet nieźle idzie.
No.
Weź pomóż. Daj ten nóż. Co ty, burgery nie będziesz jadł? My musimy się stąd wydostać. Co to było?
Co to jest? Ej, ktoś tam wrzucił coś z góry.
Co w tym jest? Deskorolka, stary!
O, poczekaj! Może pojeździmy na niej.
O! O kurde, stary, to jednak jest prawdziwa deskorolka. Ale przypał. Znowu coś wrzucił.
Cały czas coś wpada tutaj, teraz jakiś taki drewniany nożyk. Czy clown tam jest? To możliwe?
Nie no, stary, nie wiem, czy to jest możliwe.
Co, wydostanie się?
Odsuń się. Sprawdzimy to. Może tu...
O nie! Rozwaliłeś naszą jedyną łyżkę do wydostawania się?
Stary, na szczęście jest jeszcze... Nóż.
Rozwaliłeś nasz jedyny nóż do wydostawania się? Ledwo zrobiliśmy dziurę!
No dobra, nie jest tak źle przecież jeszcze mo...
Halo, są tu jakieś klauny? Mam biznes! Mogę oddać jednego grubaska w zamian za kolejną broń.
Czekaj, ja uciekam stąd. Ach, ach, dobra, i co teraz?
Złaź stąd, Łukasz.
No dobra, to nie da rady.
Halo?
Dam ci telefon.
Ej.
Balon?
Chyba można wyjść, nie ma klauna, zobaczcie! O nie. O, o. E, gumowy młotek? Czy to jest moja kolejna broń? Chyba tak. Dobra, spróbujmy. Teraz twoja kolej, Łukasz.
Jesteś pewny?
Tak.
Myślisz, że tego nie da się rozwalić w żaden sposób? To w ogóle niczym się nie da rozwalić, w sensie nic.
Pokaż. A drugą stroną? Dobra. Nic się nie dzieje, faktycznie. Stary, a może tak, zobacz. O, naprawmy ten nóż. I uwaga. Czy to się wbija? Tak! Patrz! Udało się! Lekko rozwaliłem ścianę.
O!
Ej, zobacz! Tutaj można się wkręcać też tym nożem.
O, patrz, mam ostrą końcówkę, zobacz.
O kurde.
Ach, nie dlatego, że urwała się łyżka przed chwilą.
Złamałeś łyżkę?
Nie, sama się złamała.
Skoro tam jest clown, to co jest po tej stronie?
Czy my w ogóle chcemy stąd wyjść tak naprawdę? Bo ja się tak zastanawiam po jakimś czasie, że i tam jest niebezpiecznie, i na zewnątrz jest niebezpiecznie.
No. Ale nie ma tu jedzenia!
No dobra, niebezpiecznie jesteś w środku, no.
Halo, kto tam jest?
O, bierz to! Tego się nie da złamać.
Dłuto więźniów, stary. Tym więźniowie się wydostają zawsze w filmach.
Ach, na wylot.
Patrz, to jest do dłubania. Jak mamy taką dziurę, to można ją łatwo tym pogłębiać. Stary, jest!
Jest.
Co tam jest? Czemu tam jest kompletnie ciemno? Czekaj. Włóżmy to.
A ja mówiłem, że się złamać nie da. No to Ernest, mamy dwa złamane, dwie złamane łyżki, jakiś nóż. Nie, dwa noże, jedną łyżkę i jedno dłuto. Mamy coś lepszego?
Ten nóż się póki co nie złamał aż tak.
W sumie to git, pa.
Cały czas działa. Ej, zobacz, to da się wyciąć. Czemu on tu zawsze jest? Ja chciałem się wydostać.
A może są dwa klauny?
Czy on to zamknął? Halo? Klaunie, mogę jakąś mocną broń?
O!
Gi- daj to, daj to. Dobra, udało mi się od klauna zabrać widelec, który jest dosyć mocny, patrzcie na to.
Ernest!
Co?
Patrz!
Co?
Wywróciłem się z łóżka przed chwilą, patrz co znalazłem. Nie wiem po co mam trzy doniczki, ale w środku jest jeszcze jedna łyżka.
Kolejna! Ile tu jest ukrytych broni? Czemu wszystkie bronie się psują w tym challenge'u? Ej, ale zobacz, to się rozwaliło.
O! Uuu! Ej, to taka dziura dla psa na razie, to jest dobre.
Nice. No, nawet nieźle. Ale to jest kolejna warstwa. Co jeżeli to ma sto warstw albo tysiąc nawet?
Czekaj, daj! Okej, Ernest, to jak tam idzie z klaunem? A.
Klaunie, ja ci mówię, ta kobieta to była kobieta mojego życia. Nie wiem dlaczego. Tamten koleś miał może Ferrari, a jeszcze nie mam.
Ernest, co ty pierdzielisz?
No klaun nie rozumie.
Przecież tam nie ma nikogo za tym nawet.
To była zwykła gold diggerka!
Do sprzątania!
Jakiego sprzątania?
Znaczy, musimy się wydostać po prostu. Ty się baw, a ja napompuję sobie balon.
Ale nie, no nie rozwalajmy tym już, stary. To idzie bardzo wolno, jakbym chciał jakąś inną broń.
Nie, poczekaj. Co?
Jestem więźniem z innej celi. Nie obchodzi mnie to! Chcę bronię!
Ale mnie obchodzi. Poczekaj, Ernest.
Co?
Jeżeli to jest klaun z tamtej strony, nie przebijaj! Nie zrozumiałeś właśnie planu.
No.
Co lubi klaun?
E, straszenie ludzi.
Tak i?
Eee, smutek, cierpienie, ładne dziewczyny, eee, narkotyki, ale tego nikomu nie mów.
Kurde, to tak jakbyś o nas mówił. Nie, lubi balony i się bawić mi, wsadź mu to do środka i wtedy da nam lepszą rzecz. Zapytaj go gdzieś.
Zamknijcie ryj, ja tu śpię. O nie! O to mu chodziło!
Trzymaj, zapytaj, czy chce balona. Skąd to wziąłem?
Ale to jest jakiś, to jest inny więzień, stary. Tam jest klaun.
Ja ale
Stary, myślałem, że więzień z innej celi pomoże nam uciec, a on tylko chciał, żebyśmy zamknęli ryja.
Ryj, ja tu śpię.
Kolejne kartki, co jest? To wasze kulki.
Mogę jedną?
Masz.
Dzięki. I co z tym?
Chyba do rzucia.
Eee, ale nie jest do rzucia. Ej, zostaw tego więźnia, go nie lubię strasznie. Chodźmy do klauna.
Tak, klaun jest fajniejszy, no.
Zapro zaproponujmy mu ten balon po prostu. Może coś nam da w zamian.
Ej, klaun!
O.
Słyszysz to?
Tak.
Coś tam dzieje. O kurde!
Ale już to Ernest złamał raz, nie dawaj drugi raz mu.
Dzięki! Ale to jest mocniejszy pilnik.
Mm, ja w to wierzę, no. Ej, może ja tym razem spróbuję, Ernest, bo ty masz dużo siły bardzo.
Dobra.
I jak to się robi tym?
Nie wiem, nawalaj, stary. Co ty robisz?
Nawalam.
Mocno! Dawaj, musimy się wydostać!
Ej, to jest dobre, serio.
Dawaj, teraz z drugiej st- strony.
Tu?
Tak.
Dobrze! O, jest! Co tu jeszcze jest?
Dobra, stary, został nam jeszcze jedna albo dwie warstwy do zrobienia.
Tak?
Tak, a my się nie wydostaniemy taką małą dziurką.
Ej, to musimy powiększyć tą, którą już mamy.
Dobra, czyli musimy mieć jakiś plan. Przeszukajmy cele, może jest coś lepszego.
Kurczę, no broni nie ma za wiele w tej celi, ale chyba coś widzę za tą szafką. O, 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 patrzcie, to subskrypcja! Jak się unosi, ja nie mogę. Zostawcie teraz suba oraz łapkę. Naprawdę, kliknijcie w to, to stanie się niebieska albo zielona. Nie wiem, jaki teraz jest update YouTube'a, ale łapka na przykład staje się tęczowa i daje fajerwerki. To jest potwierdzone info, więc zostaw łapkę i subskrybuj. Dobra, Łukasz, znalazłeś jakąś broń?
Nie!
No to szukaj lepiej!
Kurde, tutaj na górze?
Ej, to było łatwiejsze niż myślałem.
Jak to? Skąd masz młotek?
Leżał pod łóżkiem.
Kurde, ja w prawo patrzyłem pod łóżko.
Ej, co robi młotek z czymś takim? O! Ej, to jest mocniejsze, stary.
Ej.
Potrzebujemy jeszcze lepszej broni. Co by chciał, co by chciał clown, stary?
Klaunice! Znajdźmy farbki i przemalujmy cię na coś.
Ej, coś dla ciebie, Łukasz. To się tu pojawiło.
O kurde. Ej, ale skoro klaun nam dał to, to co z tym? Nie chciał tego po prostu.
Nie chciał balona, no.
To po co?
Dawaj, walnij, stary. Zobaczmy, co się stanie, no.
Tu? Tu?
Tak.
O!
O nie, złamałeś kij?
Nie jeszcze!
Łukasz!
Chłopaki!
Ile broni rozwalisz tym challenge'em?
Chłopaki Ernest, no! Nie wiem, to już szósta w jednym tygodniu jest!
Ej, patrz!
Ej, to nie jest głupie, to zobacz! O, idzie co? Klaunie! Niezręcznie się zrobiło! Ej, tu ktoś cały czas puka. A, tak, posłuchaj.
Tu ktoś jest? Halo?
Halo?
Co to? Gwoździami rzuca.
I mamy młotek. Czy jest gwóźdź? Jest młotek? Czekaj.
Czemu on rzuca gwoździami?
Nie, stary, to nie ma sensu.
Ej, tam jest strasznie w ogóle, tam jest kompletnie ciemno poza tą celą.
Zastanówmy się, czy serio chcemy stąd wyjść. Dobra, sprawdźmy klauna, co u niego. Bo czuję, stary, że tutaj jest coś strasznego w środku.
Dobra, trzeba teraz osłabić całą ścianę, bo ja mam chyba strategię, jak ją rozwalić. Jeżeli będzie cała się źle trzymała, to wtedy do niej podejdę, rozbiegnę się i rozwalę całą naraz!
Ernest, patrz! Czemu? Co to robi w celi? To jest jakiś po ostatnich tych klientach?
Nie wiem, stary, a po co ci to?
A nie chcesz rozwalać ściany?
C. Ale bezpieczniejsze będzie to bez tego kasku.
Chyba tak, też tak myślę. To jakiś głupiec zostawił tutaj. W ogóle...
Ej, co, co to jest?
Masz odpisać na wiadomość.
Odpisać?
Kartka!
Kartka?
Kartka!
Ale nie ma nic napisane, to jest po to, żebym ja odpisał.
Dobra, jestem w więzieniu z- w innej celi. Ty napisz, git, ja też.
Nie, stary. Sam zam swoją głupią mordę.
Stary, napisz, żeby się odsunął jeszcze. Bo jeżeli to jest jego cela.
P S P S odsuń się. Dobra, okej? Wiadomość wysłana. Mam, miejmy nadzieję, że się już odsunął, bo pora na gigantyczną akcję. Uff, wiecie co? Rozwalanie tej ściany jest bardzo męczące, więc zostawcie teraz łapkę w górę oraz subskrypcję, dlatego że za chwilę użyję całej mojej mocy, żeby po prostu się stąd wydostać. Dobra, uwaga, skok ninja, słuchajcie, to moja specjalność. Nie spodziewałem się takiej siły. Dobra, Łukasz, uciekamy stąd!